Witamy wszystkich. Ja jestem Hanna, dzisiaj ze mną jest Ela. Ela jest w Wielkiej Brytanii.
Dzień dobry, witam z Manchester konkretnie.
No właśnie, a, a ja witam z Polski, z Ząbek, jest dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i chcemy opowiedzieć wszystkim o fototerapii, szczególnie, że na Facebooku jacyś bardzo pracowici, um, bardzo pracowite istotki, które nie umieją za bardzo pisać i czytać, ale umieją wkleić sobie czyjeś wypociny na temat fototerapii. Ja dostałam takie wypociny na Telegramie, na moim kanale na Telegramie. Jedna z uczestniczek wkleiła, co tam na Facebooku jakiś pan, który nie umie pisać i czytać, wkleił: och, zobaczcie, ta fototerapia to jest wymysł szatana. A o co chodziło? Chodziło o to, że to, co my tutaj używamy, prawda, plasterki, tam w środku w plasterku są nanokryształki, czyli są to kryształy, małe lustereczka, które są rozmiaru nanometra. To się liczy w nanometrach. Nanometry to jest tak jak centymetry, milimetry, metry i nanometry. Wyszukajcie sobie, wygooglujcie, co to są nanometry. I kiedy mówimy o nanokryształkach, to chodzi o kryształki wielkości nanometrów. A ktoś, kto nie rozumie, co to jest metr, centymetr, milimetr, nanometr, <laughs> taki ktoś uknął całą teorię spiskową na temat tego, jakie szkodliwe są plastry, bo one zawierają nanotechnologię. No to tutaj trzeba odkręcić, bo to jest technologia, dlatego że to nie jest coś naturalnego, że idziemy, no powiedzmy, nad morze, bierzemy garść piasku i to już jest nanotechnologia. Tylko mamy wynalazcę, który się nazywa David Schmidt. On wymyślił coś takiego, na takiej zasadzie jak kiedyś Tesla wymyślał swoje wynalazki, to wynalazca David Schmidt wymyślił, że jeżeli na malutkich kryształkach można by było zakrzywiać światło i zmieniać wibrację tego światła, zmieniać częstotliwość drgań światła, to wtedy można by było zastosować fototerapię, czyli pomaganie, żeby ciało zdrowi, zdrowiało. Odpowiednia wiązka światła pada na skórę, tak jak kiedy słońce świeci na skórę, to się wytwarza witamina D. Nad morzem, na plaży, kładziemy się, leżymy na słońcu, wytwarza się witamina D I to nie jest nanotechnologia, że wytwarza się witamina D. Tak działa nasze ciało. I ktoś, kto wymyśla głupoty, że przez działanie światła na ciało, to znaczy, że to była nanotechnologia, to jest głupi, bo nanotechnologia to jest wtedy, kiedy mamy robota, mały robot, bardzo malutkie urządzenie, urządzenie takie, że między krwinkami naszej krwi może sobie pływać i wykonywać jakieś zadania. To są tak malutkie roboty, takie małe drony, takie małe robociki zaprogramowane i są wielkości nanometrów, czyli bardzo, bardzo malutkie. Takie, że mogą wejść do naszej komórki, że mogą sobie pływać po naszym ciele bez trudu, bez oporu. I to są nanotechnologie. A to, co my mamy tutaj w plastrach, to to są nanokryształki, czyli to nie są nanotechnologie, tylko to są technologie oparte o coś bardzo, bardzo malutkiego. I y, ja i ty, Elu, żeśmy odkryły, że my się możemy tym odmładzać, oczyszczać, mieć ładniejszą skórę, mieć sprawniejsze ciało, możemy lepiej się czuć dzięki temu, że światło odbija się tutaj na małych kryształkach, odbija się światło. Tak. <laughs> Co tam masz, Ela, przyklejone na głowie?
Ja Aeon, bo u nas dzisiaj pogoda to świeci słońce, to pada, to wiatr, więc mówię, dla bezpieczeństwa ja sobie dzisiaj <laughs> skorzystam z tych naszych plasterków.
Ja zwykle Aeon kleję sobie tutaj, tutaj na, między kciukiem a palcem wskazującym, bo on wtedy bardzo uspokaja. On powoduje, że nam znikają stany zapalne, tak? On jest na stany zapalne i obniża poziom hormonu stresu. Wtedy się odstresowujemy i lepiej się czujemy, tak?
Tak, a ja właśnie od zawsze, jeżeli mnie już głowa bolała, to zawsze właśnie bolała mi lewa skroń. E, Więc e, te, te pogody dziś po prostu raptownie tak się zmieniały, e, że w pewnym momencie już ja taka zmęczona po całym praktycznie dniu usiadłam i mówię, aha, może ja przykleję jednak, <laughs> po co mam się męczyć, <laughs> prawda?
Mhm.
E, Więc, więc tak od razu odeszło wszystko.
<laughs> No widzisz. A ja ci się muszę pochwalić, że właśnie byłam w Sopocie cztery dni i potem jak były te dzikie wpisy z Facebooka publikowane na Telegramie, to kolega, który, którego spotkałam w Sopocie, bo spędziliśmy razem południe, popołudnie i wieczór cały na spacerach, na biesiadowaniu, na opowiadaniu sobie różnych historii. W czwórkę się bardzo dobrze bawiliśmy w Sopocie.
To temu koledze podarowałam X trzydzieści dziewięć i dla jego przyjaciółki też X trzydzieści dziewięć i ci, i ci przytoczę, bo pochwalił, że zadziałało po jednej dobie. Mieli przykleić rano X trzydzieści dziewięć, pić wodę i sprawdzić, co się stanie. No i Krzysztof mi napisał tak. Wraz z partnerką otrzymaliśmy na próbę po jednym plastrze X trzydzieści dziewięć. Już po pierwszym użyciu mojej pani przestały doskwierać szumy w uszach oraz wieloletnie bóle w kręgach szyjnych, których przyczyny nie byli w stanie zdiagnozować współcześni lekarze. Mnie również po pierwszym użyciu ustąpił nieznaczny ból przy skrętach szyi. Ponieważ efekty są widoczne, postanowiliśmy zamówić i będziemy obserwować dalsze skutki stosowania plastrów.
Pięknie, ja też mam.
Także taka historia. A ty mi opowiedz swoją historię.
Jeszcze może ja tylko przed moją historią odniosę się, odniosę się również do tego hejtu na Facebooku, bo oczywiście ja te same treści dostawałam tak samo od różnych ludzi, że zobacz to te plasterki, co ty sprzedaje. No i oczywiście ja powiedziałam, że ja tych wiadomości nawet nie będę czytać, bo to jest oczywiście hejt, no i każdy może myśleć, co chce. Natomiast ja wiem, co sobą reprezentuję, ja wiem, co David Schmidt, jakie ma e, wynalazki, jakie technologie, co jest w plastrach, jak plastry wpływają na ludzi. Więc powiedziałam, że taki hejt mnie na pewno tutaj nie z, jakby z mojej drogi nie zmieni, tak? A poza tym, jeżeli towar jest dobry i naprawdę działa na korzyść ludzi, no to dlatego hejterzy się budzą, tak? Bo gdyby był to fake, to nikomu by na pewno to nie przeszkadzało, <laughs> prawda? Więc myślę, że tutaj jednoznaczna jest taka jakby decyzja, jaki mamy produkt w ręku. No a moje ostatnie doświadczenie, właśnie tutaj dostałam też pozwolenie na powiedzenie publicznie imienia. To jest pan Duszan ze Słowacji, ale rodzina żyje teraz w Anglii i on po drugim zawale po prostu lewa strona, ręka całkowicie w dysfunkcji, nie czuł, lewą nogę tylko pociągał. Jeżeli już chodził, to o lasce przy ścianie gdzieś tam oparty. No i poranna toaleta, wieczorne kładzenie się do łóżka, no to żona musiała mu pomagać. Więc no to było takie uciążliwe dla obu stron, że powiem. No i jednego razu już po przyjściu ze szpitala tego mężczyzny do domu, Obawiał się tych plastrów, ale po rozmowie ze mną, no jednak postanowił skorzystać z tego, z tej technologii. No i żona już po trzech czy czterech tygodniach do mnie mówi, słuchaj, mówi, ma czucie w ciele, mówi, tu ręka, gdzie ramię całe, mówi, ma czucie, reaguje na mój dotyk. Po kolejnych dwóch tygodniach mówi do mnie ta kobieta, mówi, słuchaj, wchodzę do pokoju, a on siedzi. Mówi, wyobrażasz? Mówi, on sam wstał z łóżka, a mówi, ja go co dzień ciągałam. I mówi, wiesz, jak to mężczyzna, on ma swoją wagę. Mówi, tu trzeba tu wiedzieć, jak złapać, tu trzeba wiedzieć, jak tu przytrzymać, jak to ciało ułożyć.
Tak.
Mówi, to nie jest takie, takie bez wysiłku i, i wymaga też i skupienia, żeby no, to wszystko wykonać w jak najlepszym momencie, czasie i żeby nie uszkodzić dodatkowo tego ciała. Więc jest przeszczęśliwa, że ta terapia tak postępuje i to tak skutecznie i szybko. No to takie moje, to takie moje ostatnie właśnie doświadczenie.
Dokonania wspaniałe.
Tak.
Także ja zachęcam wszystkich, żeby się do Ciebie, Elu, zgłaszać, bo jesteś pasjonatką tych technologii, bo to są technologie, ale to nie są nanotechnologie. Tutaj nie ma y, jakichś biorobotów ani robotów technologicznych rzeczy, które wędrują po waszym ciele. Z plastra absolutnie nic oprócz światła. Światło przenika do waszego ciała, ale to jest światło. Oprócz światła nic innego. To nie jest chemia, to jest fizyka. I te rzeczy trzeba rozróżniać. Myślę, że źródłem tego hejtu są ciemne moce reprezentowane przez korporacje. Korporacje mają bardzo dużo pieniędzy, które zarabiają na truciu ludzi i bardzo chętnie, bardzo szybko walczą z dobrymi pomysłami na zdrowie. Jak wiemy, walczą z ziołami, walczą z suplementami, walczą z konopiami, walczą z amigdaliną. To się nazywa amigdalina, letryl B siedemnaście, walczą z konopiami, bo dlaczego? Dlatego, że zamiast bardzo skutecznych terapii medycyna oficjalna chce stosować trujące preparaty pochodzące z przetwo-, z przetwarzania ropy naftowej. I nie od dziś to się dzieje, to się od stu lat dzieje, że bardzo dobrze się zarabia na truciu ludzi.
My tego nie robimy, proszę bardzo, my tego używamy i my się z tym bardzo dobrze czujemy. Ja się czuję młoda, zdrowa, jest mi dobrze, w podróży byłam poobklejana. Na podróż sobie przykleiłam X trzydzieści dziewięć, X czterdzieści dziewięć. Też i ja, i moje przyjaciółki kleimy S P sześć, bo to jest na równowagę hormonalną. To wszystko jest światło. I powtarzanie głupot, że są to nanotechnologie, nanoboty, one wędrują po twoim ciele. Powtarzanie takich głupot to jest działanie na korzyść ciemnych sił na tym świecie i na niekorzyść wszystkich ludzi, bo każdy człowiek, kiedy mu coś dolega, czy to mały ból, czy wielki ból, czy paraliż, czy udar, czy jest okaleczony po eliksirach, czy ma jakieś przewlekłe choroby. Każdemu możemy pomóc. Przecież ty, Ela, pomogłaś koleżance, żeby ona nie miała amputowanej nogi, bo noga wróciła całkowicie do dobrego stanu. Więc my staramy się, żeby nikomu nie trzeba było amputować nogi, amputować ręki, wyciąć jakiegokolwiek organu. Dlaczego? Dlatego, że zawsze światłem, fototerapią możemy każdą rzecz naprawić. Niegojące się rany zaczynają się goić, złamane palce zaczynają przyrastać i jest to dla psów, dla kotów, dla koni, dla rybek i dla człowieka. Więc skoro działa na zwierzęta i nawet na rośliny, to znaczy, że to nie jest y, li i jedynie placebo i że światło naprawdę robi różnicę. Spróbujcie, czy jest to różnica, jak jesteście opaleni, macie dużo witaminy D, czy będziecie wtedy podatni na przeziębienia, grypy i jakieś tam historie, tak? Latem przecież to nie jest sezon grypowy. Dlaczego jesień, zima to jest sezon grypowy? Bo mamy za mało witaminy D w ciele, a witamina D bierze się ze słońca, ze światła. To światło, wpływając na nasze ciało, powoduje, że nasze ciało produkuje witaminę D. Taka jest zasada działania fototerapii. Są też fototerapie robione maszynami, że przychodzi się na jakąś sesję i fototerapia jest robiona maszynami, ale to nie, nie pochodzi wtedy od Davida Schmidta. David Schmidt robi nam taką przyjemność, że mogę z tą fototerapią cały dzień chodzić. Chodzę, pracuję, załatwiam sprawy, biegam, skaczę i tak dalej. Z przyklejonym plasterkiem. Nie muszę iść na maszynę i leżeć tam na maszynie godzinę, żeby być naświetlanym. Przyklejam sobie i jestem naświetlana dwanaście godzin, dwadzieścia cztery godziny. Jak sobie czasami trzymam plaster całą dobę, czasami dwie doby, bo tak, bo mi jest tak przyjemniej, bo mam na to ochotę i robimy tymi plastrami ogromną różnicę, ogromną różnicę. To się czasami nie da, nie da się tego pojąć, nie da się tego zrozumieć i uwierzyć, jak mogło tak szybko, tak pięknie zadziałać, prawda? No zobacz, Ela, ja spotykam się ze znajomymi w niedzielę, na obiedzie, na kolacji i na spacerku, a po dwóch dniach mam raport, że nie ma szumów usznych, nie ma bólu kręgosłupa, tak? A warto to kontynuować, bo jeszcze też znikną zmarszczki, jeszcze też się y, można sobie zrobić lifting twarzy i wszystkiego, co się chce, prawda? Ponaprawiać, zagęścić kości, y, oczyścić szyszynkę i tak dalej, i tak dalej.
Wzrok poprawić, wzrok poprawić, zęby bez udziału dentysty, można dziury zalepić.
Zęby się regenerują. Dlaczego? Dlatego, że kiedy X trzydzieści dziewięć bodźcuje ciało do produkcji peptydu miedziowego, to to jest taki peptyd, który pobudza komórki macierzyste do aktywności. A kiedy komórki macierzyste wchodzą do działania, to one potrafią wszystko zregenerować do nowości. Coś, o czym medycyna nie ma bladego pojęcia i nigdy nie będzie miała bladego pojęcia. Mówi się o tych medbed, prawda? Łóżka medyczne. A przecież plasterki to jest łóżko medyczne przyklejone na nasze ciało. My się odmładzamy, my się regenerujemy, my poprawiamy sobie nastrój, lepiej śpimy, lepiej nam się ćwiczy. Ja jak mam przyklejone plastry Energy Enhancer, idę do lasu na, na spacer, to ja biegam, bo mnie nosi.
Tak, dziś też biegałam <laughs> dosłownie, a potem się zastanawiałam, Boże, jak to możliwe? <laughs> Ja już tak, takiej trasy w takim tempie nie pokonałam tak dawno. <laughs> Co się stało? <laughs> Po prostu.
<laughs>
Poza tym wszystkie nadgarstki, dla mnie stawy, ścięgna, mięśnie, mi się to wszystko poregenerowało, bo po prawie dwudziestu latach pracy właśnie w Anglii, fizycznej pracy w domach, wiadomo, na wygnaniu, jak to ja mówię, na początku się wszystkich prac człowiek podejmował, więc naprawdę ciało było zdegenerowane.
Generowane. <laughs>
Tak. E, więc naprawdę wszystko, jakby to już ja mówię, to tylko historia, bo tak naprawdę klejąc, używając tą technologię, to, to dzieje się samo, po prostu czasem nawet nie zauważasz, bo jak cię nie boli, no to zajmuje się człowiek innymi rzeczami, a potem w którymś momencie mówię, aha, no to się też naprawiło, tak? Na przykład może, nie wiem, czy to jest dla kogoś ważne, dla innych może mniej, natomiast mi właśnie boleria też się wycofała. Co prawda po długim czasie stosowania tej technologii, Ale jeżeli ktoś miał z tym do czynienia, to wie, jaki to jest e, ciężki okres, trudny i że metody te medyczne nie działają, no a właśnie fototerapia z tym sobie poradziła.
Tak, tylko że nie tak szybko, bo Elżbieta, druga nasza koleżanka też, która się zajmuje fototerapią, ale w Szwajcarii, Elżbieta, ona też na boleriozę sobie kleiła plastry, to, to wiele, wiele miesięcy, no i też brała zioła, różne specyfiki, wiele, wiele miesięcy sobie z tym musiała radzić, ale skutecznie.
No mi, no mi,
W tej chwili już, już się dobrze czuje, już jest dobrze wszystko. No to czyli można, można, ale czasami jest to dziesięć miesięcy, tak?
mi też pojęło. Tak, tak. Mi rok i wiesz, zastanawiałam się, czy to zadziała, czy to nie zadziała.
I nie warto...
Mówię, jednak tak długo już stosuję. E, No ale jakby się nie poddawałam, bo mówię, nie mi już w- był moment, gdzie skutków żadnych nie czułam, mówię, więc chyba, więc chyba jest okej, tak?
O właśnie. Mhm.
No jak wszystkie symptomy znikły z ciała, to też e, po prostu dla mnie było coś niesamowitego.
Super. No i świetnie wyglądasz, odmładzasz się też, bo my wszystkie się odmładzamy i panowie się odmładzają. Także
Kocham tą, tą technologię, bo tak naprawdę to i ile ludzi, to tyle nowych doświadczeń. E, To jest ta radość, bo jeżeli pomagamy ludziom, to i ludzie są szczęśliwi, i my jesteśmy szczęśliwi, i promujemy to dalej, no bo wiemy, że no, cuda po prostu się zadziewają. <laughs> Tak krótko można.
tak, cuda, cuda. A przecież czym, słuchajcie, czym poprawicie człowiekowi zdrowie tak, że z paraliżu po udarze wyjdzie w tydzień, dwa lub w miesiąc. Czasami po, taki paraliż zniknie w tydzień, czasami taki paraliż zniknie w miesiąc, czasami trzy miesiące, ale czym jeszcze możecie tego dokonać? Ja nie znam żadnych innych metod. To jest naprawdę łóżko medyczne w plasterku do przyklejania na co dzień dla siebie, odmładzanie, pomaganie, żeby ciało było naświetlone światłem, żeby mieć dobry humor, żeby się poprawiła skóra, bo Janusz, który ostatnio do nas dołączył, nie wiem, czy słuchałaś, jak on się chwalił, że u żony pięknie skóra w tej chwili wygląda. No i swoim rodzicom pomagał, bo on rodzicom podarował paczkę plastrów X trzydzieści dziewięć. Mama przykleiła tacie dwa X-y na kręgosłup na noc. Na noc normalnie to byśmy nie spały z X-em w nocy, ale jak jest ból, jak jest potrzeba, to widać, że można. No i mama przykleiła ojcu dwa plastry X trzydzieści dziewięć na noc i nie miał bólu w ogóle. Ból zszedł do zera, a on przespał po raz pierwszy od dawien dawna przespał spokojnie noc. Więc Janusz był tak szczęśliwy, że mógł to dać swoim rodzicom.
<laughs> Bo nie ma chyba większego szczęścia niż podarować taki prezent swoim rodzicom, że wspiera się ich dobre samopoczucie, zdrowie, uśmierza ból i tak dalej. Także polecamy, zachęcamy, nie dajcie się wkręcać nienawistnikom, którzy by nam najchętniej wszystko zabrali, bo oczywiście wiecie, że tylko chemiotrucie i radiotrucie dla nich jest poważną kuracją, a światło, słońce, witaminy D, witamina C, karnozyna, glutation, to dla nich to, to są, słuchajcie, czary, to nie, to takie rzeczy nie są niemożliwe. Nie dajcie się oszukiwać. Napiszcie na mój adres albo napiszcie, zadzwońcie do Eli. Ela już ma bardzo dużo doświadczeń i bardzo lubi pomagać. Ja też lubię pomagać, także dzwońcie, piszcie do Eli, dzwońcie, piszcie do mnie. Porozmawiamy, znajdziemy na wszystko sposób. Zapraszamy i dziękujemy Wam za uwagę.
Dziękuję również.
Pozdrawiamy.
I zdrówka, dokładnie, zdrówka wszystkim. <laughs>